Silniki benzynowe Volkswagena i Audi o pojemności jeden przecinek osiem i dwa litry zdobyły niechlubną opinię pożeraczy oleju i niestety to jest prawda. Wiele z nich potrafi spalić nawet dwa litry oleju na tysiąc kilometrów. Jest to problem stricte techniczny, niezwiązany z techniką jazdy ani ze sposobem eksploatacji samochodu. Ta jednostka napędowa jest zupełnie inna niż poprzednie. Został zmieniony system odpowietrzania silnika, smarowania turbosprężarki, jak również układ korbowo-tłokowy. W naszej firmie problem ten rozwiązaliśmy niemal całkowicie, stosując olej o większych możliwościach odbioru temperatury, opracowując zmianę systemu odpowietrzeń, zmianę oprogramowania silnika, uszczelnienie na wale korbowym. Opracowany system zastosowaliśmy już w wielu samochodach posiadających ten problem z bardzo dobrym skutkiem. Zalecamy nie odkładać usunięcia usterki, ponieważ ma to bardzo wielki wpływ na uzyskany efekt końcowy.